Rysuję dowolny kąt ostry, zaznaczam wierzchołek. I od tego wierzchołka zaznaczam punkt A i B. Zaznaczam go i od punktu A. Przecinam środek kąta. I tak samo ro robię z B. Teraz rysuję dużą kreskę, która przecina środek kąta. I tak powstaje dwusieczna kąta, dzieli kąt na dwa równe części.